Dzień dobry, Rezmery z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj takim łabędziem płyniemy. Łabędziem. Dzisiaj trening nóg. Ja mam oczywiście. Bo Emilci odpuściłem tam właśnie, żeby... To trzeba równo wtedy, nie? Teraz płyniemy do takiego jeziorka. Tutaj taki przesmyk będzie. Co ostatnio tam kajakiem chyba dwa razy wpływałem. Chcę Państwu pokazać, jak to będzie. Czy tam będzie taka fala jak tutaj, moi drodzy. Mieliśmy wziąć kajak, ale żeśmy sobie odpuścili. Wzięliśmy na dwie godziny łabędzia. Tak to wygląda, moi drodzy. Pokiwaj, Emil. <laughs> Tak to wygląda. Nóżki bolą, ale kręcić trzeba. Na razie, hej!